Witajcie rodacy. Dziś przetestujemy sobie głośniki w przystępnej cenie wraz z subem od Genesisa. Sprawdźmy, jak grają i czy warto je kupić. Sprzęt przychodzi do nas w matowym opakowaniu i na froncie mamy głównie fotkę głośników. To z tyłu producent dał nam więcej informacji, ale też nie wszystkie, bo od tego macie mnie. Pochwalić Genesisa można za bardzo dobre zabezpieczenie wszystkich elementów na czas transportu. Mamy nad wyraz grubą gąbkę od góry, a wszystko ma swoje wytłoczone miejsce. W środku z akcesorii znajdziemy instrukcję obsługi, ale ta nie będzie Wam potrzebna. Mamy standardowy przewód łączący lewy i prawy kanał, no i mini jacka, którego wpinamy w kompa czy telewizor, albo zamiast tego możemy wybrać połączenie poprzez kabel optyczny, tylko tutaj ten jest dość krótki, więc miejcie to na uwadze. Helium 800 BT jest kompatybilny z podświetleniem Polychrome RGB, Mystic Light Sync, RGB Fusion oraz Aurora Sync. No i by móc z tego korzystać, to ten 3-pinowy kabel musimy wpiąć do naszej płyty głównej. Tak wyglądają głośniki od razu po wyjęciu i są to relatywnie lekkie konstrukcje. Co ciekawe, myślałem, że to sklejka, ale producent mówi, że to drewno i to faktycznie płyta MDF z po prostu naniesioną lekko chropowatą teksturą. Pochwalić też trzeba za dobrą jakość wykonania, jak i spasowania tych wszystkich elementów. Nie ma tutaj milimetra szczeliny, co powinno pozytywnie wpłynąć na jakość generowanego dźwięku. Od góry, jak i po bokach nie znajdziemy żadnego oznaczenia czy dekorów i tak naprawdę można powiedzieć, że jest to minimalistyczny sprzęt, no dopóki nie spojrzymy naprzód i nie włączymy pełnego oświetlenia RGB, które Genesis ukrył w tych okrągłych paskach LEDowych. Tutaj też mamy metalową siatkę, by utrzymać 15 W mocy, które znajduje się w jednej satelicie. Na tyle producent umieścił wyłącznie jeden przewód USB typu A, którego wpinamy w subwoofera, no i ten niestety jest na stałe wmontowany i nie jest odłączalny. Tak wygląda sub, no i ten jest całkiem pokaźnych wymiarów, które wyświetlam Wam na ekranie. Design jest identyczny jak głośników, ma również pełne podświetlenie RGB, no i bardzo dobre spasowanie wszystkich elementów. Wokoło mamy drewno z taką samą lekko chropowatą teksturą, co przy satelitkach. Rodzaj obudowy to typowy bass reflex, a tunel znajduje się po lewej stronie. Pod spodem mamy oczywiście cztery antypoślizgowe elementy i faktycznie dzięki nim konstrukcja stoi mocno i sztywno, gdziekolwiek ją umieścicie. Centrum sterowania mamy na prawym panelu. Patrząc od dołu, nieodłączalny przewód zasilający, przycisk on-off, wejście dla przewodu łączącego suba z płytą główną, wejście optyczne, sterowanie efektami świetlnymi, wejście w tryb Eco, no i mode, czyli ustawienie trybu grania.
Później standardowe pokrętło głośności plus basu, wejście kanału lewego i prawego, no i porty USB. Tutaj spoko, że satelitki nie mają oznaczeń, więc tam gdzie je wepniemy, to tam mamy lewą bądź prawą stronę. Natomiast jak postawimy suba gdzieś tam w rogu, to dojście, by kontrolować ustawienia, będzie raczej ciężkie i niewygodne. Dlatego Genesis dał nam mały pilocik. Ten wykonany jest raczej z słabszego plastiku, ale spasowany bardzo dobrze i te 15 metrów zasięgu ma. Działa bez żadnego problemu, a zasilany jest pojedynczą baterią CR2025 i ta wystarczy nam na ekstremalnie długi czas użytkowania. Sprzęt ma wbudowany Bluetooth 5.0 do bezprzewodowej łączności, no i jeżeli weźmiemy pod uwagę, że jest to aktywny zestaw z własnym zasilaniem, to wszędzie gdzie go postawicie, to będzie grał bez problemu. Tutaj jedynie szkoda, że nie mamy żadnych dodatkowych kodeków poprawiających jakość dźwięku, a mówię tu o na przykład aptX. Natomiast muszę zaznaczyć, że pomimo ich braku zestaw gra nad wyraz dobrze. No ale sprzęt jest kierowany głównie dla graczy, dlatego też podłączyłem go do Soundblastera AE5+. No i tak, jeżeli chodzi o pozycjonowanie, no to żadne głośniki nie oddadzą nam tego, co dają słuchawki czy zestawy 7.1, ale od razu zauważyłem naprawdę dobre odwzorowanie tego, co się dzieje. Dźwięk nas otacza i daje fajny feeling, jakbyśmy byli pośrodku rozgrywki. Dodając do tego głośnik niskotonowy, to jeżeli gramy w strzelanki, gdzie są wybuchy, eksplozje, to te dudnienie nas nie przytłacza, a w sam raz jest zbalansowane. Aczkolwiek jak odkręcimy suwak basu na maksa, to całe biurko będzie nam chodziło, a sąsiedzi znienawidzą. Oczywiście to kwestia indywidualna, tak jak lubimy, więc pobawcie się suwakami i dojdziecie na pewno do zadowalających Was efektów. Mam również wrażenie, że producent dał nam taką konstrukcję, która nie wybija się czy to z basami, średnicą czy sceną, no i wydaje mi się, że to dobrze, bo podpinając ją pod kartę dźwiękową czy jakiś equalizer, możemy sobie stuningować ten dźwięk i zrobić go pod swoje preferencje. Mówię tutaj przede wszystkim o muzyce czy filmach, bowiem Helium 800 BT daje nam dźwięk nad wyraz czysty, ale przez to wyjęty z pudełka lekko pozbawiony charakteru. Dostajemy tak jakby profil flat do dalszej ewentualnej zabawy. Byłem również zdziwiony, że te 60 W mocy daje nam głośność na maksymalnym poziomie 84 dB, no i słuchając na takiej mocy mamy dźwięk bez żadnych harczeń. Szacun.
Głośniki na dzień dzisiejszy kosztują 500 zł i za tą cenę mamy mocny bas, podświetlenie RGB, które może się podobać, a jeżeli nie, to je wyłączamy i otrzymujemy wtedy konstrukcję stonowaną i minimalistyczną. Dobre wykonanie to coś, co każdy chce, a jakość dźwięku jak na tak małe głośniki jest naprawdę zaskakująca. Tutaj jedynie jeżeli chcecie podkręcić audio i uzyskać jeszcze lepsze jakościowo brzmienia, na przykład wokali, no to wgrajcie jakiś equalizer albo pobawcie się suwakami w karcie muzycznej. To na pewno nie jest sprzęt dla audiofila, ale do gier czy do posłuchania muzyczki na chillaucie to jak najbardziej polecam i się nimi nie zawiedziecie. Kiedyś bym powiedział, że 500 zł to sporo, ale teraz patrząc na ceny nawet konkurencji, to uważam, że zestaw jest należycie wyceniony w stosunku do tego, co oferuje. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.